Siema widzowie, zerkam przez swoje okno i zobaczyłem coś dużego, coś dużego, co przysłania mi dosłownie cały widok z mojego okna, bo zobaczcie, jest to jakiś wielki budynek czerwono-czarny z jakimś napisem i normalnie z mojego okna, no nie za dobrze było to widać, ale gdy wejdę sobie na balkon, to widzę wielki budynek z napisem Mistrz i w środku jest po prostu M S. I dzisiaj właśnie było pisane na tablicy, że ma powstać jakaś rzecz i coś właśnie takiego miało powstać, co najlepsze też w ogóle portal zniknął, którym wróciliśmy ostatnio, więc go już niestety nie ma, jak wróciliśmy z tamtych kidowic. No i powstało to coś, to coś tutaj się zostało dodane. Ja nie wiem, co tam jeszcze jest, pójdę oczywiście po wszystkich z kidowic, to to zobaczymy, a wy subskrybujcie, żeby być na bieżąco. No i oczywiście e, oglądajcie każdy odcinek do samego końca. Dobra, ja idę najpierw po Pickersa, po mojego wspólnika, bo razem z nim robię biznes, że zarabiamy na jajkach srogie pieniądze. Zaraz wam zresztą pokażę też, jak ten biznes się tam u nas rozwinął, ale najpierw do niego zajdę. Siema Pickers!
O, cześć Dave, bo akurat robię miksturę.
Okej, dobra, mikstury się przydadzą nam akurat, ale myślę nie na dziś, bo na pewno trzeba będzie te dziewczyny pośledzić, zobaczyć, jak im tam te interesy idą, bo one tam, ha, nie wiedzą, jak nam idą, <laughs> ale w ogóle widziałeś, co powstało?
No, to w sumie prawda. A co chciałeś?
Widziałeś, co powstało?
Co powstało?
Ty nie, ty nie widziałeś tego?
Em... O, co to tak? E, czy to nie jest przypadkiem kolor tego mistrza?
Jak, jak ty, jak ty mogłeś tego nie zauważyć? To jest gigantyczne! To jest jakiś budynek mistrza gry!
Ej, no ale ja nie mam okna z tej strony.
No dobra, ale masz te swoje drzewa, a w ogóle właśnie... Mm, czy mógłbyś te drzewa stąd wyrzucić, bo one trochę psują kidowice, a i tak na tym nie zarabiasz, chłopaku.
Aj, no myślałem, że będzie żyła złota, no ale niestety się nie udało. Dobra, usunę je w jakimś czasie.
No i super. Słuchaj, przede wszystkim to musimy sprawdzić, co się w tym budynku znajduje, ale po to to bym też najpierw poszedł po dziewczyny, żeby sprawdzić, co w ogóle one robią teraz. No i zgarniemy je i pójdziemy sprawdzić ten budynek mistrza gry, co tam takiego się znajduje, bo on mówił, że coś tam ma być chyba dla bogaczy, coś mi się kojarzy, że to miało być dla, dla że dużo kitcoinów trzeba przygotować, więc mam.
A? Okej, czyli dl- za niedługo dla nas coś takiego.
No ja mam teraz dwieście dwadzieścia cztery, to jest sporo, a ty ile masz?
E, trzydzieści pięć, bo na, na zbierałem jeszcze pięć bitcoinów z drzewek.
Ach, um, masakra! Dobra, chodź, chodź po dziewczyny, pójdźmy po Werkę. Gdzie jest Wera w ogóle? Ona jest w swoim domku, czy jej nie ma w tym domku?
No w domku.
E, Wera, jesteś w domu? O.
Oj, no jestem, a co wy tutaj tak nagle mnie nachodzicie?
Słuchaj, czy ty w ogóle widzisz za oknem, co się dzieje? Czy ty to w ogóle widzisz ten budynek? Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę?
No jeszcze nie, bo dopiero weszłam i jeszcze nie wiem o co. O.
Jak ty, ja nie wiem...
My, mistrz, mistrz?
Wy jesteście ślepi? Wy nie wiem, nie widzicie, co się dzieje?
Ej, co się dzieje? No bo ja, nie było mnie, no, nie było mnie, teraz dopiero dołączyłam.
Mistrz gry buduje budynek nowy. Dzisiaj jest piątek! Przecież to jest wiadome od dwóch dni, że w piątek coś się stanie.
A, no ale, bo,
No dobra, ale kto akurat sądził, że w piątek jakiś wielki budynek się tu pojawi?
no właśnie, bo to zapomina się o tym.
No, nie wiem, ktokolwiek, ktokolwiek, kto jest na bieżąco na Kidowicach, to wie, że przecież mistrz gry w piątek miał coś zbudować, no i zbudował, no.
Okej. Dobra, ale miejmy
E,
O, ale,
nadzieję, że Natalia jest na bieżąco, bo jeszcze
e,
ale mam w ogóle informację dziwną.
po, nie, po nią nie przyszliśmy.
tak, idziemy po nią, ale poczekaj, widzę, że też na tabliczka jest nowa. Dobra, chodźmy po nią i przeczytamy tabliczkę, bo tam coś jest...
Portal nasz zniknął, znaczy nie nasz, ale ten co był.
Co znikło? A, portal!
No ten portal.
Tak. Portala już nie ma, no. Halo, kobieto, gdzie ty jesteś?
Halo? O, hejka.
Co ty robisz? Co ty robisz? Co?
Chleb piekę.
Weź chleb! Zajmij się czymś pożytecznym! Widziałaś, co się stało na Kidowicach?
W sumie to nie widziałam, a co?
Ja nie mogę, nie, ja z wami nie gram. Ja w ogóle po
No
Widzisz, nikt nie
was...
ale no.
widział.
Nie! Ja w ogóle po was nie powinienem iść, ja powinienem sam tam pójść.
Właśnie.
I sam...
No dobra, ale byłam zajęta.
Sam i zebrać wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Obróć się w swoje lewo, o dziewięćdziesiąt stopni. Widziałeś to?
O!
Ja nie mogę, nie...
Nie, co to jest?
Jak wy wchodzicie na ten serwer, ja od razu jak wchodzę, to robię rekonesans, czy czegoś nie ma. Lewo, prawo, sprawdzam każdą, każdy kierunek.
Tak. Czy przypadkiem nie ma jakiegoś wielkiego budynku?
No oczywiście, no przecież mi to przesłania całą sypialnię. Jak wy mogliście tego nie...
No dobra, ale mi się w ogóle w oczy nie rzuca.
Nie, nie, mi się wydaje, że ty to z okna zobaczyłeś i się teraz chwalisz.
Nie, nie. <laughs> Na tym, na tym, na tych...
Dokładnie, przecież mi to zasłania drzewo. Nie widzę tego, serio.
Przecież na tych Kidowicach są trzy budynki, jak wy tego nie wiedzieliście. Dobra, chodźcie pod tablicę. Dobra, Pickers, masz za zadanie przeczytać to najbardziej, najbardziej merytorycznie, jak jesteś w stanie.
Okej, okej, uwaga!
Dawaj.
Mój sklep powstał! Zapraszam bogaczy do mojego sklepu, gdzie możecie kupować budynki. Budynki co?
Okej. E, co?
Przydadzą się.
Okej, czytam dalej.
E,
Tak, co najlepsze, te budynki, jeżeli będziecie o nie dbać, będą dla was zarabiać.
e, jak?
O, to jak w takiej grze.
Ej, czyli tu można teraz kupować budynki, budynek się postawi, on zarabia kasę. Ha, to jest kolejny
O, jak w
Dobra, ale trzeba mieć
sposób na rozwinięcie biznesu.
Monopoly!
kasę, żeby to kupić.
No, no ten kto ma kasę, to ma kasę, no kochanie, ja tu mam takie pieniądze, że sobie nie zdajesz sprawy, ha.
No. Chyba nie widzieliście takiej farmy za moim domkiem.
No właśnie, my na tych drzewach robimy takie pieniądze, no serio, my na...
Nie no, błagam. Wy chyba nie widzieliście naszych kurczaków tam, które są.
Ale cek!
Dobrze, dobrze, a dajcie mi jeszcze przeczytać, to nie koniec.
Tak, dawaj, dawaj.
To nie zabawa dla biednych graczy, więc zarabiajcie lepiej monety, bo bez tego, dlatego, bo bez tego długo tutaj nie pogracie. Uśmieszek. P S, drugie piętro będzie po wykop-, po wykupieniu pierwszego.
E, na dole? Okej, czyli coś jest jeszcze u góry będzie do zrobienia. Dobra, e, zabawa nie dla biednych graczy, więc dziewczyny możecie zostać, my pójdziemy do tego sklepu i wam potem opowiemy, co tam jest, dobra?
Ha! No na pewno.
Bardzo śmieszne.
Da.
Dobra, Werka, wiesz co?
<laughs> Gdzie niby?
Chodź. Bo to nie ma sensu z nimi tutaj.
No nie no, nie no, sorry!
Daleko od ciebie.
Nie, dobra, chodźcie, no pójdźmy wszyscy.
Ale musimy, może zobaczymy.
Ja nie przeczytaliśmy jeszcze tablicy Kidowic, ale chyba nic się nie zmieniło.
Nie, tu nie ma nic nowego.
No nic się nie
A
Ej, a dostaliście
zmieniło, nie.
właśnie, a gdzie nasze...
kasę za wrócenie?
No nie, nie, nie. Właśnie chciałam się o to zapytać. Gdzie jest moje pięćdziesiąt bitcoinów?
No to nie wiem, do mistrza gry się spytać, bo ja na przykład nie dostałem też.
No ja też nie.
<laughs> Ej, może wróciliśmy nieżywi, może jakaś cząstka od nas umarła w tym portalu.
Chyba nas okradłeś, Dave.
Ale czemu ja?
No.
Ale zobaczmy, zobaczmy już ten budynek, bo ja jestem ciekawa.
Czemu ja? Przecież ja nie dostałem też kasy, ja sam zarobiłem swoją, o co ci chodzi?
No nie wiem, tak się chwalisz, że tyle masz, więc ja
Pewnie, pewnie.
Tak, no, no.
bym się zastanawiała, skąd ty tyle masz.
Ale my tyle mamy, no bo my z Szymkiem zarabiamy grube pieniądze, no przecież mamy farmę drzew.
No właśnie.
A czyli rozumiem, że Szymek też ma pieniądze?
No a nie, no jasne, no a tam jest taka wielka farma, to to ciężko nie mieć pieniędzy, tego się wydać nie da.
No ma. E, po, po, pokaż, pokaż brachu kasę.
Ehm, em, to na razie wszystko, co mam, ale bogaci ludzie trzymają pieniądze nie w kieszeni.
O, o, o. No właśnie, w inwestycjach.
Mhm, ciekawe.
W ruskim banku. Dobra, idziemy. Ej, ale budynek ładny, mi się podoba, mistrz. Ładnie to jest napisane, no dobra, budynek ładny.
Nie, akurat ten mu nie wyszedł.
Co ty gadasz, nie? Przecież to, to jest w ogóle jego pierwszy budynek.
Tak.
Powinny być jakieś brawa chyba.
O Jezu, pająki tutaj są!
Co to?
O, a to ja nie wchodzę chyba.
Eee, co to, co to jest za koleś?
Czy to jest jakiś koleś za kasą?
Mm, dzień dobry.
Co dla was?
Ej, patrzcie,
Płatność rzućcie do mnie
Tak?
budka z lodami.
tutaj. Strażnik, okej, dobra. Czyli to są budynki, które można kupić.
Olo, szpital.
Okej, dobra, sprawdźmy ceny. Pomnik trzy wszystkich osób. O, to by się przydało. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć
Co?
Że co?
kitcoinów. tysiąc kitcoinów za pomniki?
O, kwiaciarnia, pięćset, to już tanio, to, to można na to zbierać.
E, a ja już nie wiem, czy ja już, nie wiem, lepiej samemu no to nie zbierać.
Mhm.
Poczekajcie, każdy ma książkę, będę czytać te książki. Oj, spadła mi gdzieś, dobra. Kupując pomniki, stawiasz pięć gigantycznych pomników na wybranym przez ciebie miejscu. Zarobek dzienny zero. Aha, czyli te pomniki, super, czyli one nic nie zarabiają, rewelacyjnie.
Aha.
Dalej, sklep z kwiatami, cena czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, to już troszkę tańsze, też ładnie wygląda, ładny ten sklep.
Ale jaki ładny, ja bym go chciała bardzo.
No mega ładnie.
Mega ładny sklep. Sklep z kwiatami to genialny biznes na start, musisz dostarczać tylko parę materiałów dziennie i dostajesz za to pieniądze. Patrz, zysk dzienny trzydzieści kitcoinów, czyli jak...
A to możesz mi kupić.
Ej, to sporo.
Jak kupimy ten sklep z kwiatami, to, to, to on zarabia trzydzieści kitcoinów za nic dziennie, czajcie to? Dla właściciela. Ej, mega, dobra, to jest kozackie akurat, nie wiedziałem, że takie rzeczy są w Minecrafcie, spoko.
Fajnie, dobra.
Czyli jak będziemy coś kupować tutaj w tym sklepie i postawimy ten budynek, to on dla nas zarabia kasę, a my tam nie musimy chyba być, z tego co rozumiem. Czyli takie...
Ej, to mega spoko, to trzeba kupować wszystko.
Takie rozwijanie miasta, dobra, Pickers, kupujemy to wszystko.
To okej.
Eee, co...
Pan kosztuje pięć tysięcy?
E, pięć tysięcy...
Przecież my nigdy na to nie zarobimy.
Przecież ja nigdy na niego, właśnie.
E, pięć tysięcy kitcoinów, czekaj. Bank to inwestycja dla prawdziwego rekina biznesu. Prowadź bank jak szef, dbając o jego przejrzystość i zabezpieczenia. Zysk dzienny od czterystu do sześciuset pięćdziesięciu, czajcie to? Dziennie!
Ej, dobra, ale to się
Ej.
No.
opłaca, tylko że właśnie jak zarobić prawie pięć tysięcy?
No, ale, ale to się zwraca w dziesięć dni.
No stopniowo.
dziesięć dni macie
No.
No to tak, oczywiście, że tak, ale zanim ja na niego zarobię, to już będę chyba stara po prostu, nie wiem.
bank? No, bez przesady, da się zarobić. Szpi...
Można kupić sklep z kwiatami najpierw.
Dobra, co to jest? Szpital miejski, dziesięć tysięcy!
jedenaście?
A, dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć!
I to ponad, prawie jedenaście.
Co to jest za kolos? Czekaj, marzy ci się własny szpital, od dziś możesz go mieć, ale pamiętaj, to nie takie łatwe. Zysk dzienny od ośmiuset do tysiąca trzystu. Dziennie.
O kurcze.
Dziennie do tysiąca trzystu może zarabiać ten szpital. Dobra, to jest duże i w ogóle jaki on jest ładny. Szpital mi się chyba najbardziej podoba.
Oj.
Chociaż, a może bank?
A mi chyba budka z lodami, budka z lodami albo właśnie
A budka w sumie też jest ładna.
Te
kwiaciarnia.
Tak.
kwiaty, one są takie ładne.
Budka w sumie też jest ładna. Dobra, a budka ile? osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, to już w sumie mniejsza cena. Budka z lodami to coś dla prawdziwego cukiernika. Zysk dzienny dwadzieścia kitcoinów, no proszę, jak tanio.
Oj, to
Nie opłaca.
Mało zarabia.
mniej niż z kwiaciarni.
Ej, to kwiaty się oba, o wiele bardziej opłaca, bo są o połowę tańsze, ale też nie wiemy, co te budynki robią.
Tak, tak, no.
Trzeba byłoby je kupić i zobaczyć tak naprawdę. Dobra.
No to śmiało, kupuj.
No, no ale przypominam, że do kwiaciarni trzeba dostarczać zasoby jeszcze.
E, e, tak, nie wiemy jak z innymi, to też w sumie nie wiadomo. McDonald's, cena pięć tysięcy, cztery i pół w sumie. A może własna restauracja, to twoja misja, to kupuj. Zysk dzienny powyżej czterystu. Okej, czyli więcej niż czterysta...
O.
Czy do czterystu? Ej, nie wiem, byłem słaby z matematyki. Chodź, nie pomóż. Weź to zobacz. Ja nie wiem, czy to jest do czterystu, czy od czterystu. Weź to zobacz.
Mniej niż czterysta.
Mniej niż czterysta, okej, czyli McDonald's nigdy nie zarobi więcej niż czterysta kitcoinów dziennie, ale to i tak jest spoko moim zdaniem. To nawet można w parę dni to zwrócić. A ostatnie?
Wieży...
Okej, to jest jakieś mocne chyba.
Wieżowiec piętna...
Ej, dobra, wieżowiec... piętnaście tysięcy kitcoinów?
Proszę.
Dobrze patrzę? Tak!
Tak.
Tak, to jest nie...
piętnaście...
piętnaście.
Ej, dobra, czekaj.
Nigdy tego nie kupimy.
Ale patrz, jak to wygląda.
Nie ma
No dobra.
No, mega ładnie.
szans.
Moim zdaniem warto kupić. Uśmieszek. Zysk dzienny minus pięćdziesiąt kitcoinów, na tym się jeszcze codziennie traci kitcoiny.
To po co takie coś?
No!
No to jest bez sensu.
Musi być jakiś haczyk.
Ej, dobra.
No to jest haczyk właśnie.
Nie wiem.
Minus bitcoiny.
Ej, coś tutaj będzie nie tak. Ej, coś będzie nie tak na pewno w tym. Coś tutaj będzie dobrego.
Ale zauważcie, że my musimy to kupić, bo tam pisało, że drugie piętro odblokuje się, jak kupimy wszystko z pierwszego, więc my to musimy w końcu
sto procent. To...
A,
kupić.
Aha.
tak.
Tak, czyli my musimy dosłownie całe wykupić wszystko. Okej.
Boże, tyle pieniędzy trzeba uzbierać.
No i to w dodatku prawdopodobnie wiem, kto to zrobi, Pickers! My to zrobimy sami! Tak, zbieramy wszystko i kupimy.
O nie!
Dokładnie.
Ma szans.
E, nie...
My musimy chyba przedyskutować nasz biznes na osobności bez was.
E, no, dobra.
Zdecydowanie, chodźmy stąd, Werka.
Eee.
E, co? Dobra, niech sobie dyskutują, Szymek, one i tak nie mają szans. My tutaj będziemy kupili wszystkie te budynki, rozumiesz? Ten, kto pierwszy to kupi, to będzie mógł na tym zarabiać największą kasę tak naprawdę, bo...
No, ale mamy jakiś plan? Jakiś może najpierw bank, ale no, może sklep z kwiatami?
E, Słuchaj, ja już nasz trochę biznes z jajkami ulepszyłem, zaraz ci pokażę, bo ty nie widziałeś, jest już ulepszony, więc będzie tam zarabiać więcej kasy, tylko trzeba tam dołożyć teraz kury. I to wszystko będzie zarabiać bueno. No mówię ci, bueno, w ogóle mamy napchane skrzynki, już z tysiąc kitcoinów chyba mamy, serio, tak mniej więcej.
Co? To jest jedna piąta banku.
Serio. No, znaczy bank to ja bym chyba na razie nie szedł w bank, ja bym chyba najpierw pomniki kupił, zobaczył jak to w ogóle wygląda stawianie czegoś takiego, nie? Wiesz, bank to już jest ryzyko.
Pomniki, dobra.
I w ogóle nad bankiem, a czekaj, gdzie poszły dziewczyny? Chodź, podsłuchamy, bo czekaj, ja bym zobaczył w ogóle o czym... One są w domku Werki. Chodź, podejdziemy tam bliżej, to usłyszymy o czym one gadają, czekaj.
O, no to chodź, ale nie mogą nas widzieć, nie mogą nas widzieć.
To poczekaj, to podejść tędy, dobra, czekaj, już jestem blisko, zaraz będę słyszał, dobra. O, ja wejdę tędy, dobra, no. Czekaj, o, tutaj, one nie gadają chyba o niczym, a nie, czekaj.
Ale jak, skąd oni mogą brać te całe pieniądze? My musimy się tego dowiedzieć.
Nie wiem, ale kurczę, zaczynam powoli myśleć, że ta nasza farma nie da nam tyle pieniędzy. Nie, nie wiem, co zrobić.
No ale no przecież oni mają niby tylko... Nie, to jest niemożliwe, że oni mają tylko te drzewa. Ich trzeba pośledzić albo coś takiego i się dowiedzieć, skąd oni mają te pieniądze.
Mi się wydaje, że jest tam gdzieś jakaś, jakieś oszustwo, bo to nie jest możliwe.
E, dobra.
Zobacz, ile my mamy tę farmę, ile my zdoby, zdobyłyśmy już jajek, a
Oszustwo!
Słyszysz?
ile oni zdobyli. To jest w ogóle chora kwota. Nie, nie wiem, jak oni to robią.
Tak, może oni mają gdzieś w swoich domkach jakąś, nie wiem, pod ziemią coś, to trzeba wszystko znaleźć.
E, dobra, Szymek.
Ja może spróbuję coś od Szymona wyciągnąć.
Zdecydowanie tak.
E, Szymek, chodź stąd, chodź stąd, chodź stąd, chodź stąd, chodź stąd, chodź stąd.
Dobra. Dobra, to ja od Dawida i zobaczymy.
Zaraz się dowiemy za dużo.
Słuchaj, słuchaj, ogólnie, Szymek, to mamy mały problem, bo one zaczną szperać, a nasza farma nie jest jakoś, wiesz, bardzo ukryta, nie? E, myślisz, że one to znajdą?
No ale na pewno Wera jej nie znajdzie z Natalią, ona jest niby słabo ukryta, ale tak bardzo niepozornie.
No w sumie ona jest dość daleko, no właśnie, chodź, chodź ze mną, widzowie, ci co nie wiedzą, no to mamy naszą farmę genialnych jajek.
Że
E, ja już wam ją, widzowie, pokazywałem. E, masz łódkę może? Bo ja nie mam żadnej łódki, kurczę, jak na złość.
Eee, tak, mam, tylko uważaj, uważaj, patrz tam, czy nas ten, dziewczyny nie śledzą przypadkiem, bo wtedy się kompletnie wyda.
E, czekaj, sprawdzę, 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 ale wydaje mi się, że one nawet by tutaj... Nie, one siedzą dalej w tym domku, tam rozmawiają. One nie zdają sobie sprawy, co my tutaj mamy w ogóle, nie? Dobra, ja prowadzę, dawaj, mam szybciej.
No.
Pyk, dobra, dawaj. I ja ci pokażę, jak rozwinąłem, bo wy widzowie też nie wiedzieliście, ale rozwinąłem jedno z naszych pięter i one nam się przyda akurat bardzo. E, chodź, chodź, chodź ze mną, chodź ze mną, bo to jest miejsce, gdzie my Wystarczy, że tylko we, we, weźmiemy tam więcej kur, rozmnożymy je i będziemy zarabiać dwa razy więcej kasy niż zarabiamy na dzień dzisiejszy. O wiele więcej. Zobacz sobie, patrz. Jak wejdziesz tutaj na dół, jest nowe piętro, zrobiłem całe nowe piętro. Gdzie ty jesteś? O, tu dopiero.
O, faktycznie, a tego tu nie było.
Widzisz to? Jest całe nowe piętro. No tu już mamy zapchane jajka, zobacz sobie zresztą ile jest jajek, nie? No tu są dwie skrzynki zapchane.
O!
Zapełnia się już trzecia, nie? Więc tu kasy jest tyle, że człowieku naprawdę nie ma co z tym zaraz robić. No a ja tylko muszę rozmnożyć te kury, to możesz ty się w sumie tym zająć. No i zobaczymy po prostu...
Dobra, zajmę się tym.
Słucham?
Zajmę się tym, ale to będzie... To nam się w ogóle nie opłaca tych przedsiębiorstw kupować, bo to nam zarobi miliardy kitcoinów.
E, tak, ale pamiętaj o tym potem o tym, że ktoś jak się o tym dowie, to nam to może zniszczyć, więc my zarobmy z tego jak najwięcej kasy. Zróbmy tak, żeby nikt na tym nie zarobił kasy. Weźmy w ogóle wszystkie kury z Kidowic tutaj. I najważniejsze, trzeba zarobić na te wszystkie budynki przed dziewczynami, bo one nie mogą być pierwsze, bo jak nam coś wezmą, no to już tego nie odzyskamy, rozumiesz? Jak wezmą szpital albo coś, szpital zarabia najwięcej kasy.
No w sumie to tak, to racja, racja.
Dobra widzowie, my idziemy zarabiać kitcoiny, widzimy się jutro, zobaczymy jak dużo będziemy w stanie zarobić, gdy ulepszymy naszą farmę dwukrotnie.